Chcemy wydać e, sto tysięcy funtów libańskich, które e, przed kryzysem, ten jeden banknot, były warte e, około sześćdziesięciu pięciu dolarów.
Cherries, look.
dziewięć dolarów za kilogram. W Polsce też nie są e, tanie, ale tutaj za czereśnie trzeba by było dać osiem takich banknotów, co oznacza osiem pensji e, sprzed kryzysu.
They're also expensive.
zero dziewięćdziesiąt siedem centa to y, dokładnie przed kryzysem sto tysięcy libańskich funtów, czyli tyle teraz jest warty ten banknot, który mam w ręku. Natomiast przed y, kryzysem był on warty sześćdziesiąt pięć dolarów i pokryłby cały ten koszyk i jeszcze by zostało.
So for four hundred now, what you can buy for four hundred? Fuel for the whole month?
No, no, of course not.
For how long?
For uh, maybe it's around twenty, twenty, twenty days. The people choose the less price, not the, the, the high, the, high, the lowest, the lowest price, not the highest price.
Problemem jest to, że się zdewaluował funt e, libański. I kiedyś pensja, która była warta czterysta dolarów, dziś praktycznie może być warta czterdzieści dolarów. Przez to o takim koszyku dzisiaj Rita może tylko marzyć.